Nie, dlaczego ten dzieciak ma takiego farta?
Kto?
Dobra, Flint Elo, snajpa siema.
X D, czemu nie mam budowli? Ja budo... X...
Dawaj natiska, wierzę w ciebie. Mm, dobrze.
O, siema, Super Filip. Widzisz osobę mającą Mitiaksa? Jest prosem. I tak oszukuje.
Szymek, cicho bądź, Jezu!
Uhu! Panie anonimowy, giniesz.
Paniano, nowe ginie.
Naprawdę, to prawda.
Brawo.
Gdzie zabić pana, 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 pana Adam dwa siedem jeden. Jestem naprawdę...
dwa zero zero siedem jeden dwa.
Jestem prawdziwym prosem, który zabije takiego nubka. Miałem tego ski... Miałem tego skina, który jest naprawdę nubkim skinem.
O, coś dostał!
Dawaj, gin ty, Adamie! Jesteś synem typowego rzepy.
Kuba, zamknij mordę!
Zamknij ryj, szybko! Kurde, lecimy! Jak coś ci się stanie, Krisy, to sorry. Ła! Gdzie ten typowy rzepa?
Spały go wziąłem.
Hyper Filip jeden dwa trzy zabijecie.
Zabij.
Siema.
No chyba mnie nie zabijesz.
No chyba tak.
Jak milion na mnie osób, no to się nie zdziwię.
Wcale mnie nikt nie zabił. No ludzie, bawię się tylko w Bambika.
Też się w bambika bawię.
Naprawdę ja jestem prosem. Wygrałem na moim nowym koncie dwadzieścia kil, dwadzieścia killi e, win.
Brawo, bo w pierwszej rundzie... No, cztery winy, nie zesraj się, dzieciaku. Się nawet budować nie potrafisz, a mówię, że cztery winy zrobiłeś. Jak Natiska ma zero chyba winów na solo. Natiska wygrasz kiedyś na solo.
Jezu, milion osób!
Natiska wygrasz kiedyś na solo.
Dlatego jestem Bambik.
Stop, please, Adam, proszę, proszę. Bateria. Okej, już.
Jedno H P.
Ho, sto pięćdziesiąt.
Wow. Dziecko się ra, że mnie zabiło. Ale no sorry, przecież tego chyba pierwszy kill w życiu.
A kto? <laughs> Tylko pierwszy kill w życiu. Nawet mój tata jest lepszy w Fortnite'a. Naprawdę, ja z moim tatą wczoraj grałem. Naprawdę, mój tata mi powiedział: synu, yy, naucz mnie grać tego Fortnite'a. I go nauczyłem i zrobił jednego killa.
No widzisz, twój tata jest lepszy od ciebie, zrobił jednego killa, więc ty nie zrobiłeś ani jednego win killa.
Ja zrobił, ja zrobiłem dwanaście
<laughs> dwanaście odjąć jeden na początku.
kill. To jedenaście.
dwanaście to ma lat twój tata, dzieciaku. A ty masz dwa.
Nie, ty masz dwa.
Ja mam dwa razy dwa. I razy dwa i razy dwa.
Czyli osiem.
Down.
<laughs> No właśnie, debil.
Dwa plus... Wiesz ile to jest dwa plus dziesięć?
Dwanaście, jakbyś nie wiedział.
Gratuluję. I tyle mam lat. A ty masz dwanaście, a ile to jest dwanaście odjąć pięć?
Siedem.
No to tyle masz lat.
Nie, nie mam tylu lat.
To ile ty masz? Pięć?
Nie, pięć i pół.
Nie, przestańcie.
Przecież połowa to jest bardzo, bardzo... Pięć i pół to jest bardzo, to jest bardzo ważne, że pół.
Przestańcie. Przestańcie, nie bawcie się w typowego rzepę.
No ale ty nim jesteś już.
Nie, ja nie jestem takim y, debilem mającym y, kanał, który się nazywa Typowy Rzepa.
Ta, jesteś... Debilem.
No, typowy kalafior, typowy kalafior.
No dobra. Przestańcie, bo naprawdę y, na, nagram was na YouTube, bo naprawdę teraz nagrałam film.
No to nagraj mnie, no to nagraj mnie.
No to dawaj, ja to zobaczę na prywcie.
Film się nazywa y, Typowy Rzepa y, gra w Fortnite'a.
No i wszyscy ludzie w komentarzach będą pisać, że to ty.
Nie, ja tego i tak, ja i, tego i tak nie wrzucę. Nie.
O, jaki debil?
Ale ej, ale on jest takim downem, co nie?
No.
No dobra, wrzucę to.
Mówi, że wstawię was na YouTube'a pięć sekund później, ale ja to sobie wezmę na prywatne.
Dam sobie to na, najpierw na prywatny, żeby sprawdzić, y, y, czy ten film będzie fajny.
Dobra, dzieciaku, zamknij się, bo cię zaraz wywalę.
Taki dzieciak.
Jak on nawet nie umie pewnie nagrywać na YouTube, on ma pewnie minus jedną subskrypcję.
A ty ile masz?
No.
dwieście?
Tak.
To jest mało.
Dawaj, bijemy się.
No wiem, bo ty masz dwie.
<laughs> Nie mam dwie.
Dobra, to siedem, tyle ile masz latek.
Jestem tym, jestem tą osobą, która kiedyś była na twoim streamie, y, tym, y, kiedy grałeś w Minecrafta.
Serio? Gratuluję.
Tak, byłem na tym streamie. I dałem ci łapkę w dół.
Widzisz, bo jesteś downem.
Nie, okej.
Tobie, tobie każdy daje łapkę w dół.
Nie dałem ci łapki w dół. Dałem ci, dałem ci...
Skito, ile on ma łapek w górę pod jednym filmem? Minus jedną łapkę w górę? I plus pięćset w dół?
Co?
Halo.
Twój tata, twój tata mówi, że cię nie poznaje. Bo cię tak ludzie hejtują w internecie.
O, ale...
Twój tata w restauracji mówią, że, mówi, że ty jesteś jakimś elfem, który rozwalił mi się w oczy ciągle.
A ty co? Ty jesteś elfem. Bo kto ma skina elfa?
No jestem elfem. Twoja babcia.
Ja mam najlepszego skina er, ever.
<laughs> Wciskaj.
No bo no.
Najlepszego. Najlepszego, po prostu on jest taki bardzo ładny.
Tak, ty masz najlepszego skina, bo go nawet nie masz.
Mam, to jest Bambik.
Sorry, ej. Ej, ale po, pomy...
Adam, poczekaj.
pomyliło ci się najlepszy z najgorszym.
Mogę się uleczyć? Nie. Dziękuję, Adam. I like you.
No dobra, czad, zabijamy tych gości.
Czat, on powiedział czat, dobijamy tych gości. Czat to ty masz w...
Tak.
Czat to ty masz u swojej mamy w telefonie.
<laughs>
Napiszę z ciocią, że cię nie kocha.
Co? Co? Co ty mówisz?
A czemu się sam z siebie śmieje?
X D. Nie wiem.
Ja takich dzieci nie rozumiem. Które same z siebie się śmieją, no. Czy to nie jest dziwne?
Przepraszam, Adam. Wiem, że już nigdy mi nie zaufasz. Wiem, Adam, że mnie znienawidziłeś teraz. Wiem, wiem. Przyznaję się do tego. Brawo, Natiska.
Brawo.
No utkaj się, ona gra trzy razy lepiej od ciebie.
A to sobie idę grać. Z lepszymi.
Ale, ale, ale on jest słaby, on stał w miejscu i dostał chyba z pięć headów.
Bo chciałem wyłączyć grę.
O, wyszedł, jej! Elo, dzieciaku. Pozdrów mamę i tatę.
Pierdolaj.
U, zaraz napiszę do twojej mamy, że przeklinasz.
X D.
Sorry, Natiska, ale nie chciałam się tracić ammo, choć i tak jest nieskończoność ammo.